Cześć, tu DywidendowyKorpoSzczur, twój przewodnik po świecie finansów, inwestowania i uciekania z korpo w kierunku wolności finansowej. Jeśli chcesz, żeby pieniądze pracowały za ciebie, a nie odwrotnie, to jesteś w dobrym miejscu. Klikaj suba, ja zapraszam na krótki dżingiel i lecimy z tematem. Co to w ogóle jest złoto? Złoto to nie tylko błyskotka. To pierwiastek. Ma swoje miejsce w tabeli Mendelejewa i wygląda niepozornie, dopóki nie powiesz, że za jeden gram można kupić porządny lunch, a za kilogram samochód. Ludzie kochają złoto od tysięcy lat. I to nie przypadek. Ta fascynacja wynika z połączenia rzadkości, właściwości fizycznych, kulturowego znaczenia oraz psychologii człowieka. Dlaczego złoto jest tak cenione? Przede wszystkim rzadkość i trwałość. Złoto jest rzadkim pierwiastkiem, a jego zasoby są ograniczone. Jest niezwykle trwałe, nie rdzewieje, nie matowieje, nie reaguje z większością chemikaliów. Złoto znalezione w starożytnych grobach często wygląda prawie jak nowe, daje poczucie wieczności i nieśmiertelności. Piękno i estetyka? Ma charakterystyczny, ciepły połysk, którego nie da się łatwo podrobić. Jest łatwe do ukształtowania, co czyni je idealnym materiałem jubilerskim. Od wieków kojarzy się z bogactwem, prestiżem i władzą. Symbolika kulturowa i historyczna. W prawie każdej kulturze złoto symbolizuje coś boskiego, doskonałego lub świętego. Używana była jako forma podatku, waluty i ofiary, na przykład w Egipcie, w Rzymie czy też w Kościele. W religiach i mitologiach złoto oznaczało czystość, światło i boskość. Stabilność ekonomiczna to kolejna z cech. W czasach kryzysu, inflacji czy niepewności złoto traktowane jest jako bezpieczna przystań. Ludzie inwestują w złoto, bo zachowuje wartość, niezależnie od sytuacji politycznej. Psychologia i ludzka natura? Ludzie są przyciągani do błyszczących rzeczy. To ewolucyjna cecha. Błysk może oznaczać wodę.
Złoto daje poczucie posiadania czegoś cennego, wyjątkowego, spoza codzienności. Kojarzy się z sukcesem, nagrodą, statusem, na przykład złote medale, Oscary, złote karty V I P. Złoto to nie tylko metal. To symbol. Rzadkość, piękność, trwałość, znaczenie kulturowe sprawiają, że złoto od wieków budzi pożądanie, podziw i emocje. Złoto znajduje szerokie zastosowanie w przemyśle ze względu na swoje unikalne właściwości fizykochemiczne, takie jak doskonała przewodność elektryczna, odporność na korozję, plastyczność i biokompatybilność. Oto główne obszary jego zastosowania. Przede wszystkim elektronika, czyli złącza, styki i przewodniki, i przewodzi prąd lepiej niż większość metali, więc używa się go w precyzyjnych komponentach, na przykład złącza U S B, płyty główne, procesory, telefony komórkowe i komputery, w mikrochipach i stykach, gdzie wymagana jest niezawodność i trwałość. Przemysł lotniczy i kosmiczny, układy elektroniczne statków kosmicznych i satelitów. Złoto gwarantuje niezawodność w ekstremalnych warunkach, na przykład jak promieniowanie, zmiany temperatury. Folie ochronne. Cienka warstwa złota odbija promieniowanie cieplne, używana na przykład w skafandrach astronautów i osłonach satelitów. Przemysł techniczny, katalizatory. Złoto stosowane jest jako katalizator, na przykład w reakcjach utleniania, w produkcji chemikaliów i oczyszczenia spalin. Odporność na kwasy. Złote elementy są stosowane tam, gdzie potrzeba wyjątkowej odporności na korozję chemiczną. Stosowane jest również w medycynie. Stomatologia. Złoto stosuje się w wypełnieniach, koronach i mostkach ze względu na trwałość i biokompatybilność. Diagnostyka i terapia. Nanocząstki złota są używane w testach diagnostycznych, na przykład testach immunologicznych i w nowoczesnej terapii nowotworowej, na przykład terapia fototermiczna. Złota używa się również w energetyce. Ogniwa fotowoltaiczne. Złoto jest używane w niektórych zaawansowanych panelach słonecznych, na przykład w kosmicznych. Złoto wykorzystywane jest również w ogniwach paliwowych i elektronice wysokotemperaturowej, dzięki stabilności w wysokich temperaturach. Złoto ma również zastosowanie specjalistyczne. Zegarki i instrumenty pomiarowe ze względu na odporność na zużycie i estetykę. Lustra laserowe i optyka precyzyjna. Złoto ma bardzo dobre właściwości odbijania światła w podczerwieni. No dobra, dobra. Ale teraz tak. Pewnie zadacie sobie pytanie, jak można posiadać złoto. Idę o zakład, że pierwsza część raczej była logiczna. Ale pytanie, czy znaliście pozostałe? Złoto można mieć jak pirat, fizycznie, albo jak hipster, cyfrowe.
I jedno, i drugie działa. Ale uwaga, złoto cyfrowe nie błyszczy, nie waży i nie można go trzymać w sejfie dziadka. No a teraz odpowiedzmy sobie na pytanie, jak wygląda sztabka złota? I przede wszystkim, jak się nie dać oszukać. Prawdziwe złoto ma certyfikat, numer i nie kosztuje sto złotych na Allegro. Jeśli ktoś mówi, że tylko dziś dziesięć gram za pięćdziesiąt złotych, to uciekajcie szybciej niż inflacja w dwudziestym trzecim. Tutaj macie przedstawione kilka przykładowych sztabek, jakie możecie zobaczyć na własne oczy, idąc do mennicy skarbowej, czy też innego podmiotu, który ma prawo do jego sprzedaży. Po kolei mamy sztabkę jednogramową, pięciogramową, dziesięciogramową, dwudziestogramową, jednouncjową i pięćdziesięciogramową. I już na drugiej części, tej na dole, mamy do czynienia ze sporymi sztabkami. sto gram, dwieście pięćdziesiąt gram, pięćset gram i kilo. No to już są sztabki, za które można kupić dość sporo. A teraz przejdźmy do innej formy, czyli do monet bulionowych. To monety wykonane z metali szlachetnych, najczęściej złota, srebra, platyny lub palladu, w naszym przypadku ze złota, bite przez mennice państwowe w celach inwestycyjnych, a nie obiegowych. I główną wartością jest zawartość metalu szlachetnego, a nie nominał. Cechy monet bulionowych? No przede wszystkim zawartość metalu szlachetnego. Najczęściej zawierają trzysta złoto dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć, czyli dwadzieścia cztery karaty. Lub inne metale o wysokiej czystości, na przykład srebro, z taką samą próbą. Dostępne w różnych wagach, na przykład jednouncjowa, czyli uncja trojańska, to jest trzydzieści jeden przecinek jeden grama, to taki standard, ale są też mniejsze. Są połówki, jedne czwarte, jedne dziesiąte. Oczywiście mówimy tutaj o jednej dziesiątej uncji, jednej czwartej uncji, jednej drugiej uncji. Legalny środek płatniczy. Mają nominał, ale jest on symboliczny, znacznie niższy niż wartość kruszcu. Bicie przez mennicę państwową nadaje im gwarancję autentyczności i czystości. Nie mają wartości kolekcjonerskiej numizmatycznej. Są produkowane w dużych nakładach i nie mają rzadkości, więc ich cena zależy głównie od wartości metalu, a nie od wieku czy rzadkości. Dlaczego ludzie inwestują w monety? No przede wszystkim łatwiej jest je kupić i sprzedać. Powszechnie rozpoznawalne i łatwe do spieniężenia. Brak V A T-u, na przykład na złoto inwestycyjne w Unii Europejskiej, w przeciwieństwie do sztabek srebra. Długoterminowe przechowywanie wartości. Zabezpieczenie majątki na trudne czasy. Mobilność. Tutaj chodzi głównie o łatwość przechowywania, transportu, no i przede wszystkim ukrycia. Czym się różnią od sztabek? No przede wszystkim rozpoznawalność. W monetach bulionowych mamy bardzo wysoką, w sztabkach średnią. Głównie zależy od producenta. Łatwość sprzedaży. O wiele łatwiej jest sprzedać monety bulionowe niż sztabki.
Ze względu na to, że sztabka czasami może wymagać analizy czystości. Co do kosztów produkcji, są one nieco wyższe w przypadku monet bulionowych, natomiast w przypadku sztabek koszt produkcji jest dość niski. Co do zmienności ceny, zbliżona do ceny rynkowej złota jest w przypadku monet bulionowych, a w przypadku sztabek jest ona praktycznie równa rynkowej. Kupuj tam, gdzie nie boją się dać certyfikatu i faktury. Nie u szwagra znajomego kolegi z Facebooka, co ma dostęp do złota z Dubaju. A no i najważniejsze. Zaznaczam, iż żadna z tych firm nie jest partnerem tego kanału, ani nie jest to materiał sponsorowany. Użyłem akurat tych czterech, gdyż ja oraz moi znajomi mieliśmy już okazję korzystać z usług tych firm i byliśmy zadowoleni. Ale oczywiście wybór należy do Was i pamiętajcie, że są też inne firmy. No a teraz już przejdźmy stricte do ceny. Cena złota to emocjonalna huśtawka inwestorów. Raz góra, raz dół. Ale ogólnie w długim terminie, jak widzicie, rośnie. Lepiej niż moje umiejętności gotowania. Jeszcze w dwa tysiące szesnastym roku dało się kupić jeden gram złota za okolice trzydziestu euro. Aktualnie, po niemal dziesięciu latach, cena ta waha się w okolicach dziewięćdziesięciu euro. No jeśli ktoś kupił złoto w dwa tysiące szesnastym roku, to szacuneczek. Mimo że do dwa tysiące dziewiętnastego roku nie było jakichś większych wzrostów, to po dwa tysiące dziewiętnastym już trzeba przyznać, że mamy przepiękny rajd w górę. Plusy i minusy? Złoto to jak dobry wujek. Zawsze pomoże, ale nie da ci co miesiąc kieszonkowego. Dla stabilności świetnie. Dla zysków warto mieć plan B. Teraz musimy sobie zadać jedno ważne pytanie. Czy teraz warto kupić? A ja odpowiem wam tak. Nie mam kryształowej kuli, ale wiem jedno. Złoto to nie sprint, to maraton. Kupujcie z głową i spokojem i przede wszystkim nie panikujcie po wiadomościach w T V. Traktujcie złoto jak ochronę, nie jak drogę na skróty do bogactwa. To nie jest lotto, to złoto. A ono lubi spokój, rozsądek i trochę błysku. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, to zachęcam do zostawienia łapy w górę, zasubskrybowania kanału, aby nie ominęły Was kolejne filmiki, które mogą zmienić Wasze życie o sto osiemdziesiąt stopni. Zostawcie też komentarz dla zasięgu i pamiętajcie, uwagi, pomysły zawsze mile widziane. Życzę Wam udanej reszty dnia, trzymajcie się ciepło, cześć, see ya!